Dzisiaj dodam do Minecrafta bardzo nielegalne rzeczy. Dlatego jakbyście mijali policję, to please mówcie im, gdzie jestem. A razem z tym robimy konkurs na zostawienie suba najbardziej nielegalną rzeczą w historii.
Na przykład y, łokciem, tak, zostawienie suba łokciem brzmi jak nielegalna rzecz.
Dajcie znać w komentarzu, czym go zostawiliście, a my lecimy!
Mordo, jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, a ty co? Nadal używasz łódki ze skrzynką? Pfe! Ja ci pokażę, czego się teraz używa.
Łódki, do której możesz włożyć dosłownie wszystko! Zaczynając od T N T, a kończąc nawet na... Nie wiem, tego T N T sprawdziłem.
Dobra, jak mogę włożyć do niej drzwi, to nic więcej do życia nie potrzebuję. Wszystko będzie kompletne. Mogę nawet je otwierać! To nie jest przypadkiem najpiękniejsza rzecz, jaką widzieliście w życiu. Po prostu szczęśliwy człowiek podróżujący ze swoimi drzwiami. To powinien być standard na tym świecie, a nie jakieś tam skrzynki. Pfe!
Drzwi to jest prawdziwe szczęście.
Dobra, to moje pytanie jest następujące. Czy te łódki mogą służyć jako broń? Czy mogę podpalić do T N T? Em, to, to niekoniecznie, ała. Dobra, ale ja z nich jeszcze zrobię broń, dajcie mi chwilę.
A jakby do łódki wrzucić piecyk i go odpalić?
Dobra, to było zbyt piękne, żeby działało. Ale drzwi nie odbierze wam nikt. Ewentualnie możecie sobie trzcinę cukrową zasadzić z tyłu. <laughs>
Pięknie to wygląda, zawsze marzyłem o farmie na łódce, albo podświetlić sobie drogę.
T- tego akurat się nie da.
Ty, albo jednak się da, ale nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. To naprawdę działa i świeci. Dobra, ale jak już o świeceniu mowa, to oto szyba.
Co ma szyba do świecenia?
Otóż szyby występują w domkach, domki występują w wioskach, w wioskach są też golemy, a golemy to są najjaśniejsze gwiazdy Minecrafta, jasne?
Mam nadzieję, że tak.
Ale wracając, co z tymi szybami?
Próbowaliście kiedyś zbudować ją na rogu i co? Jak powszechnie wiadomo, powstanie wtedy skośna szyba. No to to żadna nowość, nie występuje to w Minecrafcie od bardzo dawna. Skośne szyby to jest bardzo przydatna rzecz do budowania. Nie wiem, czemu tak mało osób zna ten sposób, może dlatego, że nie istnieje. Ale postanowiłem trochę zepsuć Minecrafta i sprawdzić, jakby to wyglądało i powiem wam, że jest wysoko. Skośna szyba robi robotę. Nawet nie wiem, czy nie większą niż skośne płotki. Nie ma skośnych płotków.
No i dobrze, że nie ma po co komu skośne płotki. Szyba to jest to. I to nie powinno podlegać żadnej dyskusji, bo te piękności, które możemy z nią stworzyć, to to jest inny świat.
Ładne, podoba mi się. Próbowaliście kiedyś wziąć villagera na smycz i wyprowadzić go na spacer? Jeśli tak, to wiecie, że to trochę takie skomplikowane jest. Wyprowadzić go na spacer to jeszcze o ciebie nie chciałem. To jeszcze pół biedy, ale na, na smycz przyczepić, no proszę państwa, to jest skandal, że się nie da.
Dlatego w zamian za to proponuję przyczepić na smycz naszych przyjaciół.
Dzień dobry, panie Marcinie, zapraszam za mną. Proszę tylko smycz wziąć na, szy na szyję, o Boże. Okropne to jest, ale coś za coś. Nie mogę wyprowadzać villagerów na spacer, to będę wyprowadzał Marcina na spacer. Marcin, czy ty umiesz skakać? No co ty robisz? No tu masz blok tylko po... Ej, zerwał się ze smyczy, skubany. Ja nie wiem, ta smycz jakaś taka niedopracowana, albo po prostu Marcin nie współpracuje.
Ale czy świat nie byłby piękny, gdybyśmy mogli wyprowadzać znajomych na spacer?
Marcin popiera. Popierasz? O, mówiłem, że popiera.
Oto dynie i nożyczki. Co możemy zrobić z tą dwójką?
Odpowiedź jest jedna. Wyrzucić do lawy, bo na co komu kiedykolwiek były wykrawane dynie. Ehem, no, no ale załóżmy, że jest Halloween i jednak potrzebujecie wykrawanych dyni.
Fajnie. No to dokładnie to możecie zrobić z nożyczkami i dyniami. Polecam. No i to akurat robi się na Halloween, ale co robi się na walentynki?
Oczywiście, że to samo, tylko z melonami, co nie?
Przedstawiam wam specjalne walentynkowe, wykrawane melony.
Dlaczego walentynkowe? Bo arbuzy są czerwone w środku, a czerwone jest też serce, a co innego się oddaje niż serce podczas walentynek. To tylko według mnie wygląda to bardziej przerażająco niż dynie.
Wspaniale! Co możemy zrobić z takim wykrawanym melonem, zapytacie?
Oczywiście, że włożyć do craftingu, dodać czerwoną pochodnię i stworzyć świecącego wykrawanego melona,
którego później nic tylko postawić na ogródku i straszyć, znaczy kochać sąsiadów, bo przecież na walentynki to nie! Ała!
Od kiedy melony można postawić w ten sposób? W sumie prawdopodobnie od wtedy, kiedy stały się jednostronnym źródłem zasilania. Ej, ale jakby tak sufit z takich?
Jest to specyficzny pomysł.
To już chyba wolę sobie je na łeb włożyć. Dziękuję, pozdrawiam. Ja wiem, Stefan, ty się cieszysz, bo już nie mogłeś na mnie patrzeć. Wiesz co, nie trzeba być tak bezpośrednim.
Oto Nether, a właściwie piękny netherowy las.
Czyż to nie najpiękniejsze miejsce na świecie do spania? Naprawdę nie rozumiem, czemu tak mało osób na świecie korzysta z opcji spania w netherze. Przecież to jest piękna okolica. Można sobie popatrzeć na te piękne drzewka i po prostu pójść spać i obudzić się rano, kiedy będzie już rano. Pff, albo po prostu sobie poleżeć bez wstawania, bo prawdopodobnie w netherze nie ma nocy ani dnia.
To też jest świetna opcja!
Ty serio, tu nie ma nocy i dnia, a teraz mogę już? Proszę, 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 idź spać, idź spać, idź spać.
O, o, udało się!
<clears throat> Nie, nieważne.
Dobra, to nadal nie usprawiedliwia tych, którzy nie śpią w netherze.
Bo co, nie chodzicie spać w netherze, bo nie da się wstać? No da się wstać, wystarczy kliknąć leave bed, a tak to można sobie poleżeć, odpocząć po długiej podróży.
Ja uważam, że to jest świetny pomysł i powinno się robić to częściej. Spróbujcie koniecznie sami podczas swojej kolejnej wyprawy. Całe życie słyszałem, żeby nie biegać z nożyczkami i wiecie co? W końcu jestem dorosły, więc mogę robić to, co chcę. Oła, dobra, rzeczywiście. Żelazny biegał z nożyczkami.
Dobra, rozumiem, to było nieodpowiedzialne, ale o co to wielkie halo? Najwidoczniej bieganie z nożyczkami naprawdę jest niebezpieczne, a skakanie na przykład z nożyczkami, o, skakać już można. <laughs> Byle nie z wyższej wysokości, oła! Dobra, skakać z nożyczkami też nie można. Przepraszam, już nie będę. Całe życie mówili też, żeby nie stawiać pochodni na suficie i wiecie co?
Ja zawsze miałem to gdzieś i po prostu je stawiałem, bo pochodnie na suficie to jest oszczędność miejsca.
Nie trzeba kłaść ich na ścianie, można postawić sobie obraz albo ładniejsze jakieś wzorki na ścianę ustawić.
A sufit? Kto korzysta z sufitu? Nikt nie korzysta z sufitu, to jest Minecraft. Dlatego świetnym i logicznym pomysłem jest postawienie tam pochodni.
Jakim cudem dół się nie podpali i nie zjara całej chaty?
Nie mam pojęcia, ale z drugiej strony teraz też nie podpali, więc coś musi być na rzeczy. Najwidoczniej drewno w Minecrafcie jest po prostu niepalne.
To możemy oczywiście sprawdzić i co? I, i co?
Dobra, no bo może jednak niekoniecznie, ale po pochodnia przynajmniej można na suficie ładnie wygląda.
Ty, a czerwona jakby ją tak wrzucić i zgasić?
O! Działa!
Od tego to już mały krok, żeby redstone'a wrzucić na sufit, ale do tego jako społeczeństwo jeszcze nie dorośliśmy.
Od czegoś trzeba zacząć, na początek pochodnie.
Hehe, a jednak coś działa, dobrze.
Ile to jest jeden stack? Wiadomo, to zależy, takiego normalnego itemu to powinno być sześćdziesiąt cztery, ale takich mniej lubianych, dziwnych itemów to może być i szesnaście. szesnaście enderpereł, szesnaście śnieżek. Albo może być jeszcze gorzej, stack to może być w końcu przecież jeden.
Ale w sumie Czemu?
Ja to bym chciał, żeby stack to był miliard! Przedstawiam wam miliard siedemdziesiąt trzy miliony siedemset czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia trzy itemy w jednym slocie!
Zapytacie może, dlaczego akurat miliard siedemdziesiąt trzy miliony siedemset czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia trzy? Świetne pytanie, spróbujmy dać ich więcej. Proponuję limit o jeden większy, proszę bardzo.
Zapiszmy to, dodajmy jednego stone'a do naszej kolekcji.
O, nie da się. Ty, jak próbuję postawić miliard siedemdziesiąt trzy miliony siedemset czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia cztery, to, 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 to się już nie da.
A więc limit to miliard siedemdziesiąt trzy miliony siedemset czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia trzy.
To nadal dużo, możemy rozdzielić to po całym naszym ekwipunku i w każdym slocie nadal będzie po dwadzieścia dziewięć milionów dyrta. No i oczywiście zostanie jeszcze dwadzieścia siedem dla jasności, żeby nie było.
Ile razy muszę rozdzielić to na pół, żeby dostać sześćdziesiąt cztery?
osiem milionów, cztery miliony, dwa miliony, milion pięćset tysięcy, dwieście tysięcy, sto tysięcy, sześćdziesiąt pięć już blisko!
I uwaga, trzy, dwa, jeden, mamy to!
Tyle razy musiałem rozdzielić milion itemów, żeby dostać stack. Co się stanie, jak dropnę miliard itemów? O, nic, ciekawe.
Oto krowa!
A oto krowa o imieniu Gast.
A oto krowa o imieniu Gast zaatakowana przez Gasta!
O nie, o nie, o nie, o nie, to się nie może skończyć dobrze! Dawaj, Gaście, lecisz z nią króciutko! Ty, chwilę, co to? Co, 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 co to jest? Dzień dobry, witam serdecznie pani. A! Ona mnie atakuje mięsem!
Dobra, to jednak nie jest mięso, a mogłoby być albo ciepłe mleko, ale...
Nie, nie, to po prostu były kule ognia.
To był właśnie sygnał do tego, abyście nigdy, przenigdy
nie brali krowy do netheru i nie nazywali ją Gast, po czym nie strzelali ją z, z Gasta. Ta, tak.
Nawet jakbyście mieli zrobić to przypadkiem, bo wiem, że czasami da się to zrobić przypadkiem. No proszę, od dzisiaj uważajcie, co robicie z waszymi krowami. Ale jak już jakimś cudem niestety to zrobicie, to po pierwsze powodzenia w pokonaniu gast, ga, gast krowy, gastrowy, co?
Czy ona odnawia życie? Czy mi się wydaje, czy ona odnawia... Nie no, to jest jakiś żart. Na szczęście od połowy życia nie da się atakować już jej łukiem, trzeba robić to ręcznie.
Ale jak już ją pokonacie, to przynajmniej możecie cieszyć się z...
Ehem, czterech mięsa i czterech gunpowderów. Eee, dobranoc.
Wow, to już chyba lepiej cieszyć się z jednego z tych dwóch odcinków, które masz właśnie teraz na ekranie. W tym po prawej sprawdziliśmy dwanaście niemożliwych iluzji optycznych w Minecrafcie.
I wiesz co? Faktycznie były niemożliwe.
W sensie, kliknij i sprawdź to sam.